Szkoły i uczniów Zespołu Szkół imieniem Mikołaja Kopernika, wszystkich przybyłych gości. Witam przedstawicieli gubińskich szkół, zrzeszeń i instytucji, z którymi na co dzień współpracujemy. Witam gości z zagranicy, z zaprzyjaźnionego gimnazjum Pestalozzi w Guben. Dzisiejszy dzień to przeddzień jutrzejszego święta wszystkich kobiet. I z tej właśnie okazji mam zaszczyt zaprosić Państwa na program artystyczny przygotowany przez uczniów naszej szkoły. Uczniowie naszej szkoły realizują projekt dofinansowany ze środków Unii Europejskiej i ten program i dzisiejszy dzień jest to właśnie efekt pracy wszystkich grup projektowych. Uczniowie już na samym początku założyli sobie, że przygotują takie święto dla kobiet, aby w ten sposób wyrazić szacunek, podziw i uwielbienie wszystkim paniom. Teraz oddam głos Marcie, naszej szkolnej solistce, która przejawia ogromny talent, a potem zapraszam na część artystyczną i życzę miłych wrażeń artystycznych. Dziękuję bardzo.
Oczy otwieram, staje się świat. Nade mną niebo, przede mną sad. Jabłek zielonych zapach i smak. I wszystko proste tak. Trzeba żyć naprawdę, żeby oszukać czas. Trzeba żyć najpiękniej, żyje się tylko raz. Trzeba żyć zaklęcie, marzyć, kochać i śnić. Trzeba czas oszukać, żeby naprawdę żyć. Jestem piasku ziarenkiem w klepsydrze, zabłąkaną łódeczką wśród traw, kroplą deszczu, trzciną myślącą wśród traw. Ale jestem, jestem iskrą i wiatru powiewem, smugą światła, co biegnie do gwiazd. Jestem chwilą, która biegnie chce czas. Ale jestem, ucha nadstawiam, słucham jak gra muzyka we mnie Muzyce ja, nim wielka cisza pochłonie mnie. Pragnę wyśpiewać, wyśpiewać, że żyć naprawdę, żeby oszukać pędzący coś trzeba żyć. Życie, życie zdarza się raz. Jestem piasku ziarnkiem w klepsydrze, zapomnianą łódeczką wśród traw, kroplą deszczu, z dziwną myślą coś wśród traw. Ale jestem, jestem i jestem. Życie jest drogą, życie jest snem, a co będzie potem, nie wiem i wiem. O nic nie pytaj, dowiesz się, gdy skończy się droga, życie i sny. Jestem piasku ziarenkiem w klepsydrze, zabłąkaną łódeczką wśród gwiazd, kroplą deszczu, z silną myślą coś wśród traw. Ale jestem, jestem iskrą i wiatru powiewem, smugą światła co biegnie do gwiazd. Jestem chwilą, która chce czas, ale jestem.